सर्वधर्मान् परित्यज्य मामेकं शरणं व्रज। अहं त्वां सर्वपापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः।
Dzisiaj będziemy czytać e, Śrimad Bhagavad Gita, taka jaką jest. E, tekst sześćdziesiąty szósty rozdziału osiemnastego. To jest jeden z takich wersetów kulminacyjnych Bhagavad Gity. Dzisiaj chciałbym omówić temat e, e, podporządkowania. Ten temat zauważyłem, że jest tematem, który bardzo często oczywiście jest używanym tematem, czy, czy, czy szeroko omawianym tematem. Mówimy cały czas praktycznie rzecz biorąc o podporządkowaniu się Krysznie, o tym, że to jest celem życia, że należy podporządkować się Krysznie i oddać Jemu wszystko i tak dalej, i tak dalej. Ale co to tak naprawdę znaczy? Co tak naprawdę znaczy porządkowanie, podporządkowanie się Najwyższemu Panu Shri Krysznie? Zauważyłem, że czasami pozostaje jakby owiane nie tyle tajemnicą, ale pewnym brakiem głębszego, dokładnego zrozumienia, czy też może inaczej chciałem powiedzieć, jak to się tłumaczy na, na nasze rzeczywiste życie, jak możemy zastosować, czy, czy właśnie czym jest to podporządkowanie w praktycznym zastosowaniu w naszym codziennym życiu. Tak naprawdę jest to wyjaśnione, ale kiedy czasami w sytuacjach dyskusji, rozmów, czy też uczenia wielbicieli, zauważyłem, że ten temat pozostaje no właśnie nie do końca zrozumiany, czy, czy nie do końca wiemy, czym jest podporządkowanie, w jaki sposób zastosować to w naszej codziennej rzeczywistości, w naszej codziennej praktyce. Kiedy pytam się, czym jest podporządkowanie, to padają różnego rodzaju hasła i różnego rodzaju wypowiedzi się pojawiają, pojawiają, które nie są same w sobie błędnymi wypowiedziami, niemniej jednak nie obejmują tego tematu w taki sposób praktyczny, techniczny. Nie, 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 niewiele osób jest, jest w stanie od razu powiedzieć, czym rzeczywiście jest to a, podporządkowanie się Krysznie. Już najpierw przeczytam werset z Bhagavad Gity, taki jaką jest, z objaśnieniami Jego Boskiej Miłości A C Bhaktivedanty Swamiego Srila Prabhupada, który pojawił się w tym świecie właśnie w tym celu, między innymi w tym celu, aby dać nam Bhagavad Gitę i zrozumienie tego, czym jest Bhagavad Gita, bo ludzie nie rozumieją.
Tego, czym jest Bhagavad Gita. Także przeczytamy sobie tekst e, sześćdziesiąty szósty, rozdział osiemnasty. Sarva dharman parityaja mamekam sharanam vraja aham tam sarva papebhyo mokshayishami ma shuchaha. Pan Kryszna mówi: porzuć przez wszelkie rodzaje religii i po prostu podporządkuj się mnie. Ja wyzwolę cię od wszelkich następstw grzechów. Nie lękaj się więc. I objaśnienie się Prabhupada, znaczenie. Pan opisał różne typy wiedzy, procesy religii, wiedzę o najwyższym Brahmanie, wiedzę o duszy najwyższej, wiedzę o różnych porządkach i statusach życia społecznego, wiedzę o wyrzeczonym porządku życia, o braku przywiązania, kontroli zmysłów i umysłu, medytacji i tak dalej. Opisał na tak wiele różnych sposobów różne typy religii. Teraz w zakończeniu Bhagavad Gity Pan mówi, że Arjuna powinien porzucić wszystkie procesy, które zostały mu wcześniej wytłumaczone. Powinien jedynie podporządkować się Krysznie. To podporządkowanie się ocali go od wszelkich następstw grzechów, gdyż Pan osobiście obiecuje, że będzie go chronił. W ósmym rozdziale zostało powiedziane, że wielbić Pana Krysznę może jedynie ten, kto uwolnił się od wszelkich następstw grzechów. Więc ktoś może myśleć, że dopóki nie uwolni się od skutków grzechów, to podporządkowanie będzie niemożliwe. Ale takie wątpliwości mogą rozwiać słowa wypowiedziane tutaj przez samego Pana. Nawet jeśli ktoś nie jest jeszcze wolny od wszystkich następstw grzechów, automatycznie zostanie z nich uwolniony. Jedynie przez proces podporządkowania się Shri Krysznie. Do uwolnienia się z następstw grzechów nie jest konieczny żaden uciążliwy wysiłek. Należy jedynie i bez wahania przyjąć Krysznę za najwyższego wybawcę wszystkich żywych istot i z wiarą i miłością podporządkować się Jemu. Zgodnie z procesem służby oddania należy przyjąć jedynie takie zasady religijne, które ostatecznie prowadzą do służby oddania dla Pana. Można wykonywać jakiś określony rodzaj obowiązków zawodowych odpowiednio do swojej pozycji w porządku społecznym, ale jeśli przez takie wypełnianie swoich obowiązków ktoś nie dochodzi do istoty świadomości Kryszny, wtedy wszystkie jego czyny idą na marne. Należy unikać wszystkiego, co nie prowadzi do osiągnięcia doskonałego stanu świadomości Kryszny. Należy być mocno przekonanym o tym, że w każdych okolicznościach Kryszna będzie nas chronił od wszelkich trudności. Nie ma potrzeby martwić się o to, w jaki sposób utrzymać ciało i duszę razem.
Kryszna zadba o to. Należy zawsze czuć się bezradnym i uważać Krysznę za jedyną podstawę swojego postępu w życiu duchowym. Skoro tylko ktoś angażuje się w służbę dla Pana w pełnej świadomości Kryszny, od razu zostaje uwolniony od wszelkich zanieczyszczeń natury materialnej. Są różnego rodzaju procesy religijne i procesy oczyszczające, kultywowanie wiedzy, medytacja w systemie jogi mistycznej i tak dalej. Ale ten, kto podporządkowuje się Krysznie, nie musi praktykować tak wielu metod. Samo podporządkowanie się Krysznie uchroni go od niepotrzebnej straty czasu. Dzięki temu podporządkowaniu może on zrobić natychmiastowy postęp i uwolnić się od następstw grzechów. Całą swoją uwagę należy skierować na piękną postać Kryszny. Imię jego jest Kryszna, gdyż jest on wszechatrakcyjny. Szczęśliwy jest ten, kogo przyciąga piękna, wszechpotężna i wszechmocna postać Kryszny. Są różne typy transcendentalistów. Niektórzy z nich przywiązani są do bezosobowego Brahmana. Niektórzy przyciągani są przez postać duszy najwyższej. Ale kto przywiązany jest do najwyższej osoby Boga jako samego Kryszny, ten jest najdoskonalszym ze wszystkich transcendentalistów. Innymi słowy, służba oddania dla Kryszny w pełnej świadomości jest najbardziej poufną częścią wiedzy i to jest istotą całej Bhagavad Gity. Karma jogini, eksperymentujący filozofowie, mistycy i bhaktowie wielbiciele, wszyscy są transcendentalistami. Ale ten, kto jest czystym wielbicielem, ten jest najlepszym ze wszystkich. Użyty, użyto tutaj znaczących słów ma siuciaha. Nie bój się, nie wahaj się, nie martw się. Kogoś może to zaniepokoić, w jaki sposób można porzucić wszelkie religijne formy i po prostu podporządkować się Krysznie, ale taki niepokój jest zbyteczny. Tak kończy się objaśnienie Śrila Prabhupada do tego wersetu. Hmm. Tutaj chciałem sprawdzić tylko jeszcze jedno słowo. Chciałem sprawdzić to jak empiryk. Tak, tutaj był błąd w tej Bhagavad Gicie. Bhagavad Gita osiemnaście sześćdziesiąt sześć, Bhagavad Gita. Mówi się tu eksperymentujący filozofowie. Tutaj chodzi o filozofów empirycznych. Hmm.
No tak, jeżeli teraz posłuchaliśmy sobie wyjaśnienia tego wersetu, widzimy, że słowo podporządkowanie się pojawia się tutaj wiele, wiele razy. No, pojawiło się ono w wersecie samym, natomiast w samym objaśnieniu Prabhupada kilkakrotnie jeszcze to słowo podkreśla i mówi o tym podporządkowaniu, o procesie podporządkowania się Najwyższemu Panu. Czym jest ten proces podporządkowania się? On tutaj został wyjaśniony, Śrila Prabhupada porusza ten proces i to, o czym mówi Śrila Prabhupada, tutaj nie jest czymś przypadkowym, to nie jest jakaś kwestia e, spontanicznego flow tak zwanego, e, e, ekstazy Śrila Prabhupada, czy jakiegoś rodzaju e, po prostu mm, intuicyjnego e, przedstawienia, jakiegoś zabarwienia, jakiejś po prostu emocji, przypadkowe rzeczy. Nie, to nie są przypadkowe rzeczy. Śrila Prabhupada nawiązuje bezpośrednio, bezpośrednio do wersetu e, z Hari Bhakti Vilasa, który pojawia się też w Chaitanya Charitamricie i również w innych miejscach, też e, w pieśniach Sharanagati, Bhaktivinoda, Bhakti, Bhakti Vinoda Thakura ten temat jest e, głębiej e, przeanalizowany. Więc werset, który, do którego nawiązuje Śrila Prabhupada, mówi bardzo konkretnie o sześciu aspektach podporządkowania. I te sześć aspektów należy sobie dobrze wyjaśnić, należy to zrozumieć. Ten temat jest wa- ważnym tematem, istotnym tematem i należy ten temat dogłębnie zrozumieć, aby móc e, zastosować w swoim życiu to, o czym jest tutaj mowa, czyli podporządkowanie Krysznie. My wszyscy chcemy podporządkować się Krysznie, to jest naszym celem. Dla tych, którzy praktykują świadomość Kryszny. Zresztą to, o czym teraz tutaj mówimy, jest przeznaczone właśnie dla tych osób. Jeśli jeszcze nie zadedykowałeś, drogi słuchaczu, swojego życia Krysznie, to wybacz, ten wykład może nie być dla ciebie, chociaż oczywiście zapraszam do słuchania dalej i do próby zgłębienia tego tematu, ale prze-, przede wszystkim tutaj e, rozprawiamy dla osób, które są zainteresowane tym, w jaki sposób zrozumieć to, czym jest podporządkowanie Krysznie. Czym jest podporządkowanie Krysznie? Anukulyasya Sankalpa Pratikulyasya Varjanam. To są pierwsze dwa aspekty podporządkowania. Ja najpierw przedstawię całą, całą ślokę, która mówi o tym podporządkowaniu, o tych sześciu aspektach podporządkowania, ale dzisiaj, dzisiaj będziemy próbowali omówić sobie głównie ten temat tych pierwszych dwóch zasad, które są niezmiernie ważne. Niezmiernie ważne i bardzo też, bardzo też praktyczne w naszym codziennym życiu, bardzo łatwe też do zastosowania tak naprawdę, a ich zastosowanie z drugiej strony bardzo ułatwi nam nasze życie duchowe I w ogóle nasze życie, podejmowanie decyzji, wiele dylematów przestanie być dylematami, jeśli tylko będziemy próbowali zastosować tę właśnie zasadę anukulyasya sankalpa pratikulyasya varjanam rakshishyati iti vishvaso goptritva varanam tatha atmani kshepa karpanya sadvidha sharanagatihi. To jest cała śloka i ona, hmm, przeczytam jej tłumaczenie. Sześć e, aspektów czy podziałów podporządkowania to przyjęcie tych rzeczy, które sprzyjają służbie oddania. Odrzucenie rzeczy, które jej nie sprzyjają, które nie są sprzyjające służbie oddania. Przekonanie, że Kryszna obdarzy nas ochroną, że będzie nas chronił. Przyjęcie Pana jako naszego przewodnika i, i mistrza, naszego Pana. Pełne podporządkowanie, atmani kshepa, oddanie swojej atmy, swojej duszy. Oraz pokora. Na koniec jest pokora. Karpanie, karpanie to jest pokora. Pokora. Pokora też w Bhagavad Gicie wiemy, że jest początkiem wiedzy. To jest, to jest, to jest, bez pokory nie ma tak naprawdę nic. Pan Chaitanya również mówił o intonowaniu mantry Hare Krishna, że należy ją intonować w stanie bardzo pokornym naszego umysłu. Także pokora jest czymś bardzo istotnym. Sam temat pokory jest też bardzo głębokim tematem, który należy omówić i zrozumieć, bo bardzo potocznie można też rozumować na temat pokory i rozumieć pokorę w sensie bardzo potocznym, nie dotykając przez to tak naprawdę ducha pokory w duchu świadomości Kryszny, bo jest zasadnicza różnica pomiędzy tym, co rozumiemy potocznie jako pokorę, a tym, czym jest rzeczywista pokora w głębokiej świadomości Kryszny. O tym jeszcze też porozmawiamy, bo jest to też bardzo ciekawy, ważny, istotny temat. Natomiast teraz to, co jest ważne, to jest właśnie anukulyasya sankalpa pratikulyasya varjanam. Anukulyasya sankalpa, czyli przyjmowanie wszystkiego tego, co sprzyja rozwojowi świadomości Kryszny. No to jest coś naprawdę bardzo wspaniałego, jeśli się zastanowimy nad tym. W tym aspekcie podporządkowania. Czym jest podporządkowanie Krysznie? No właśnie, tutaj często padają słowa wyrzeczenie się wszystkiego, że działamy dla Kryszny, że, że świadomość Kryszny, myślenie o Krysznie, kochanie Kryszny. No, różne takie rzucamy hasła, które jak najbardziej dotyczą, oczywiście jak najbardziej wyrażają też w jakiś tam sposób to, czym jest podporządkowanie Krysznie. Natomiast tutaj mamy wyjaśnienie bardzo dokładne, bardzo praktyczne, bardzo takie rzeczywiste, jak zastosować to w życiu, podporządkowanie, bo co to znaczy podporządkować się Krysznie? Czy mam paść na kolana i po prostu leżeć podporządkowany Bogu? Nie, my mamy działać, działać, mamy żyć w swoim życiu, a życie to znaczy też wybory. Musimy podejmować różnego rodzaju wybory życiowe, które będą, będą tak naprawdę sprawiać, że będziemy albo zbliżać się do Kryszny, albo od niego oddalać, albo będziemy w stanie zadowolić Krysznę i Guru Wajsznawów, albo nie, albo będziemy działać w taki sposób, który będzie powodować przepaść między mną, Kryszną, między mną i Guru, między mną i innymi Wajsznawami. A jeśli taka przepaść będzie się formować, to oczywiście nasze życie staje się rodzajem pustelni. Pojawia się posłucha duchowa, cierpienie i ostatecznie marazm i czasem kompletne wycofanie ze ścieżki życia duchowego. Także anukulyasya sankalpa pratikulyasya varjanam. Podejmowanie decyzji na co dzień. Dlaczego? Dlatego, że na co dzień będziemy stawać w obliczu decyzji. Pierwsza rzecz, pierwsza rzecz, która się pojawia, to na przykład to, o której wstaniemy rano. Tę decyzję musimy podjąć już wieczorem dnia poprzedniego. Musimy podjąć wieczorem decyzję. Ja jutro chcę wstać rano. Dlaczego? No, dlatego, że wstan- poranne wstawanie sprzyja służbie oddania, sprzyja intonowaniu mantry Hare Krishna. Wiemy, że jest czas Brahma Muhurty, czyli czas mniej więcej półtora godziny przed e, wschodem słońca. To jest czas, który jest szczególnie sprzyjający duchowej praktyce, wszelkiego rodzaju duchowej praktyce. To jest czas, który jest czasem potężnym w sensie duchowym, czasem czystym, czasem, który sprzyja naszej koncentracji i naszemu oddaniu i też sam w sobie obdarza nas błogosławieństwem. Powiedziane jest, że Brahmin, który nie, który nie wstaje w czasie Brahma Muhurty, traci wszelką łaskę, moc, wszystko. To jest, to jest grzech. Dla Brahmina to jest grzech nie wstać rano. On grzeszy w ten sposób. Tak ważny jest ten czas poranny. Także teraz na przykład ktoś myśli, nie chce mi się wstawać rano, a nie chce mi się, ja lubię spać. Ja bardzo lubię spać. Lubię dużo spać. No dobra, lubisz dużo spać, to, to fajnie, że lubisz dużo spać, ale jakie to ma znaczenie w twoim życiu? Do czego cię to spanie doprowadzi? No może cię doprowadzić do ciała na przykład niedźwiedzia w przyszłym życiu, bo niedźwiedzie też lubią spać. Jak ty bardzo lubisz spać i będziesz rozwijał pragnienie spania, no to możesz się obudzić po pół roku spania na przykład już w ciele niedźwiedzia <laughs> w pewnym momencie.
Także musimy rozumieć, że to spanie, długie spanie może być nawet dla nas przyjemne, ale nie jest korzystne dla naszego życia duchowego, dla naszego rozwoju świadomości Kryszny. Dlatego pratikulyasa varjanam, odrzucamy to. Przyjmujemy wyrzeczenie wstawania wczesnego rano, przyjmujemy to, ten trud wstania rano, jednocześnie odrzucamy przyjemność, która płynie z tego spania. Odrzucamy to na bazie tylko tej prostej oceny, że coś jest sprzyjające mojej służbie oddania lub jest tej służbie oddania niesprzyjające. I to bardzo nam ułatwia zadanie, jeśli zrozumiemy to w tej perspektywie, że to jest właśnie wyraz mojego podporządkowania, to rozróżnienie i ten podział i ta decyzja na, na bazie właśnie tej, tej obserwacji, te, tej analizy, czy to sprzyja, czy to nie sprzyja, to jest moje podporządkowanie. To jest, to są pierwsze aspekty podporządkowania i które są bardzo praktyczne. To jest, to jest kwestia podejmowania ciągłego decyzji. Czyli najpierw, że okej, wstaję rano. No i potem rzeczywiście wstaję rano. Następny dylemat może się pojawić. Czy chcę się wykąpać w wodzie ciepłej czy zimnej? Bo ciepła jest taka fajna, przyjemna, ale to zimna woda pomaga nam znowu w tym, żeby ocucić się z tej iluzji snu, w którym trwaliśmy przez kilka godzin. To zimna woda oczyszcza nas z takich subtelnych wpływów, subtelnych wpływów ciała, subtelnego, fałszywego ego, iluzji i tak dalej. Także warto wziąć, to nie musi być woda lodowata, ale chodzi o to, żeby ona była taka właśnie chłodna. Ona, ona, ona bardzo nas orzeźwia i stawia na nogi te, o, o tych wczesnych godzinach. Także to znowu, to jest tylko kwestia znowu analizy, czy to jest coś, co mi będzie sprzyjać, czy nie. Mojemu życiu duchowemu, duchowemu. Jeśli to sprzyja, to powinienem to przyjąć i powinienem to zastosować. Potem dalej po kąpieli, co, co, co robię dalej? No, warto pointonować. Można by też po prostu sobie siąść i podumać, można by, nie wiem, no jest wiele propozycji, które każdy może mieć jakieś tam swoje, ale propozycja mistrza duchowego jest taka, że intonuj święte imię Pana, intonuj mantrę Hare Krishna, wyintonuj wszystkie szesnaście rund właśnie rano. Nie czekaj na resztę dnia, że to wtedy to zrobisz, że później, że gdzieś tam wepchasz to swoje intonowanie. Nie, to jest ten czas poranny. Ten czas poranny służy właśnie temu, żeby intonować mantrę Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Na pewno każdy z Was doświadczył tego, że intonowanie w różnych godzinach dnia wygląda inaczej. Różnie wygląda. Wieczorem jesteśmy zmęczeni i po prostu ciężko nam się intonuje. Chcemy już iść spać, chcemy się wyluzować. O tu, jeżeli wiszą nad nami jeszcze jakieś runy, to jest to taki ciężki wysiłek i, i czasami trzeba mocno się przebić, żeby przebrnąć w ogóle przez te rundy i te rundy intonowania w tych godzinach czasami są bardzo takie, no, pozbawione tej koncentracji, tego zadedykowania, tej energii, która jest potrzebna. Natomiast rano, rano ta energia idzie dokładnie właśnie w to, w rundy, w intonowanie tych świętych imion Pana. Bardzo mocno można się skoncentrować, wejść w ten nastrój intonowania i zagłębić się w słuchanie, bo wiemy, że intonowanie mantry Hare Krishna, to Prabhupada powiedział, należy wypowiadać i słuchać, i nic więcej. Nie należy sobie niczego wyobrażać, nie, nie należy sobie sztucznie wytwarzać jakiejś tam ekstazy. Trzeba słuchać, intonować i słuchać. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. Trzeba się skupić. Także to poranne intonowanie nabiera olbrzymiej mocy, jeśli właśnie będziemy rano intonować, i to jest następny wybór. Tak, intonuję, intonuję jak najwięcej. Jeżeli się da, szesnaście, jeżeli się da więcej, to jeszcze więcej, nie ma problemu. Intonujcie jak najwięcej w tych porannych godzinach. Także widzimy, że podejmowanie tych wyborów na każdym kroku, potem co zjemy, to jest nasz następny wybór na co dzień. Co jemy? Śrila Prabhupada mówił, że wielbiciel nie powinien przyjmować niczego, co zostało ugotowane przez niewielbicieli. Nie, nie należy przyjmować żadnego pożywienia, które zostało ugotowane przez osoby nie będące wielbicielami Kryszny, dlatego że takie pożywienie jest zanieczyszczone i nie można go, w sensie technicznym, nie można go ofiarować Krysznie. Oczywiście my możemy yy, zrobić ofiarowanie, położyć, zadzwonić dzwoneczkiem, ding, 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 Panie Kryszno, proszę, przyjmij ten chleb z kiełbasą. <laughs> No, z kiełbasą nie, chociaż tak, z kiełbasą sojową, czy jakąś tam inną. Tak naprawdę to nie jest, nie jest pożywienie, które możemy Krysznie ofiarować. Oczywiście ofiarowujemy Krysznie wegetariańskie pożywienie tylko i wyłącznie, ale to przygotowane przez wielbicieli. Także powinniśmy sami zdobyć składniki i ugotować jakiś a, wspaniały pokarm, który będziemy mogli ofiarować Krysznie, a nie polegać na tym, co, co jest już w sklepie gotowe. Chleb, tak, no właśnie, kotleciki, paróweczki sojowe, takie serki inne i to wszystko. I tutaj zrobimy kanapkę, ofiarujemy, dobra, jest, prasadam. Prasadam to jest też proces medytacji. Gotujemy dla Kryszny z myślą o Krysznie, z myślą o tym, żeby zadowolić Krysznę. Zrobimy coś dla jego przyjemności.
I to jest cały proces, to, to, czyli kupujemy składniki, jak najlepsze, na ile się da, jak najlepsze składniki, przynosimy je do domu, oczyszczamy je, przygotowujemy pokarm, gotujemy, ostatecznie e, ofiarujemy to Krysznie, a kiedy już Kryszna przyjmie, to my przyjmujemy to jako jego łaskę i to nas oczyszcza. Także znowu anukulyasya sankalpa pratikulyasya varjanam. Należy przyjąć to, co jest korzystne, odrzucić to, co jest niekorzystne. No i to jest właśnie tak przez cały dzień. Wszystko. Wszystko możemy poddać analizie poprzez pryzmat właśnie tych dwóch aspektów podporządkowania się Krysznie. Przy, czy to, co teraz zrobię, czy to, na co mam ochotę, będzie pomocne rozwojowi mojej służby oddania dla Kryszny? Czy to zadowoli Krysznę i czy to pomoże mi w moim oddaniu dla Kryszny? Jeżeli tak, to wspaniale. To mogę to zrobić. Jeśli nie, należy to porzucić. Także tyle na dzisiaj na temat, na temat działania w podporządkowaniu, na temat tego, czym podporządkowanie jest. To są właśnie te sześć aspektów. Także dzisiaj omówiliśmy sobie dwa, czyli przyjmowanie wszystkiego tego, co sprzyja służbie oddania i odrzucanie tego, co tej służbie oddania nie sprzyja. Następnym razem omówimy sobie następne aspekty. Może, może w ciągu jednego następnego wykładu uda nam się ująć te, te wszystkie aspekty i wyjaśnić pokrótce, jak to ma się w naszym życiu, jak się to stosuje, w jaki sposób to działa i tak dalej. Ale te dwie pierwsze zasady są czymś naprawdę bardzo istotnym, bardzo pomocnym tak naprawdę, bardzo pomocnym właśnie w podejmowaniu naszych decyzji, także, także powinniśmy spróbować e, zapamiętać sobie ten werset, zapamiętać sobie zrozumienie właśnie tego, czym jest podporządkowanie, że to nie jest tylko kwestia jakiegoś sentymentu, że ja się podporządkowałem Krysznie, tak Kryszno, daję Ci swoje życie, ale w rzeczywistości robię wszystko gdzieś tam po swojemu, w taki sposób, jak mi się to osobiście pojawia. Nie, pod, e, podoba. Nie tak. Podporządkowanie to znaczy przyjmowanie rzeczy, które są korzystne dla rozwoju służby oddania i odrzucanie rzeczy, które są niekorzystne. To wiąże się też oczywiście z tym, żeby poznać wiedzę na ten temat, czym jest służba oddania, w jaki sposób działać. No bo jeżeli nie wiemy na przykład, że nie należy przyjmować rzeczy nie, nieprzygotowanych przez wielbicieli, tylko myślimy, że wystarczy przy, przyjmować wegetariańskie pożywienie, no to będziemy w błędzie. Dlatego musimy poznać też nauki Śrila Prabhupada. Powinniśmy e, próbować m, czytać jak najwięcej e, właśnie Bhagavad Gita, taką jaką ona jest, studiować te objaśnienia, spotykać się z wielbicielami, z innymi wielbicielami, którzy również mają pragnienie studiowania i poznania tej wiedzy po to, żeby móc wzajemnie wspierać się, pomagać sobie w swojej służbie oddania, w swoim procesie, w swoim wzroście w bhakti i oczywiście ostatecznie być w stanie zadowolić Shri Guru i Shri Krishna, a tym samym samego siebie, bo taka jest natura bhakti. Jeśli my zadowolimy Krysznę, to osobiście też będziemy zadowoleni, będziemy szczęśliwi. Dusza nie może być szczęśliwa w świecie materialnym, ale nawet przebywając w świecie materialnym, jeśli zadowoli Krysznę, to będzie też szczęśliwa i zadowolona. Hare Krishna, Jai Srila Prabhupada, Vaishnava Sangha Ki Jai. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vanchakalpa Tarvishta Kripa Sindhu Bhava Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Hare Krishna i zapraszam do następnego odcinka o podporządkowaniu już wkrótce, jeśli Krishna oczywiście nam na to pozwoli. Hare Krishna.